Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Chciałem Państwu powiedzieć, że tej książki, o, francuski dojrzewają najpiękniej. Tej książki nie dostaniecie Państwo w naszym sklepie. Tej też nie. No i Forsyth też już jest nieobecny. Natomiast tę książkę ewentualnie jeszcze, jakby Państwo miało ochotę, to ona jest i parę innych równie fajnych. Proszę Państwa, nie ukrywam, bo co tu ukrywać, że dzisiaj jest 28 dzień stycznia. I imieniny obchodzą Augustyn, Blizbor, Boguwola, Flawian, Jakub, Julian, Kalinik, Karol, Krzesąd, Leonid, Manfred, Manfreda, Maria, Olimpia, Piotr, Radomir, Roger, Świedark, Tomasz, Tyrs, Waleriusz i Walery. I wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu. Moi drodzy, jest posłucha delikatna tematowa. To też nie ma co ukrywać. Wszędzie ten omikron nieszczęsny, przygotowania do wojny to są za poważne rzeczy jak na nasze spotkania. Ale udało mi się dotrzeć do tematu, który być może Państwa zainteresuje. Mianowicie grupa posłów z PiS-u wymyśliła, no bo tylko taka grupa mogła, porządna grupa mogła wymyślić projekt, żeby nazwy ulic były absolutnie nie do zmiany. Takie ulice będą w naszym kraju i o tym dzisiejsza piosenka. Czasem są projekty ustaw takich, że ho, ho, do łba by nie przyszło chyba to nikomu. Ot na przykład projekt niesłychanie ważki, bo tyczy ulic zmiany nazw ich patronów. Ich patronów. Grupę posłów PiSu kręci wielce sprawa ta, żeby zabroniono zmian na całą wieczność nazw ulicy Kaczyńskiego tudzież JP2. I ten pomysł ma zadziałać z datą wsteczną.
Ho, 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 z datą wsteczną wstecz.
Gdy patronem jest ulicy jakiś święty gość lub niepodległości ojciec czy też wujek, wisieć ma, bo to pośmiertna niezbywalna włość. Kto zasłużył, o tym PiS zadecyduje.
PiS, PiS, PiS.
W czasach, gdy inflacja z głodu bardzo chce nas zjeść, PiS przychodzi nam z ratunkiem w samą porę, prezentując swoich ustaw przezabawną treść. Choć czas trudny, pokonamy go humorem.
Ha, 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 ha.